Dzień dobry, witamy, witamy, kochani.
Dzień dobry.
I co my tu pięknego mamy?
Na kolejnym odcinku z pięknymi zdrapkami pełnymi wygranych z petardami. I zobaczymy, co my tu dziś wydrapiemy. Łuki wydrapie, co my wydrapiemy. Wydrapiesz dla mnie.
Działaj, działaj, powiedziałaś.
Działaj.
Kochani, mamy całą krzyżóweczkę. Może jakaś mega wygrana. Crazy 8. Wygrywamy. Paradiso i ekstra pensja. Ostatnio widziałem, ktoś trafił w 26. Kto wie, kto wie, co dzisiaj u nas. Zaczniemy chyba od krzyżóweczki za 20 i nie wiem, czy przybliżać. Chyba tak zostawię, żebyście widzieli i literki, i krzyżówkę.
Krzyżówkę.
Zdrapunia z numerem 11. Wybierana czy nie?
Tak dostałam.
Tak dostałaś. No to sprawdzamy.
Ja ostatnio jak wybierałam, to sam wiesz jak było. Odwrotnie.
Tylko trzeba znaleźć dobrą stronę.
O.
O, tu ostrzej.
DM.
DM dokładamy.
Kręcisz tym drapakiem i zmieniasz strony. Ja nie wiem jak ty.
DM. Ale to była moja pierwsza strona. M.
DM.
M.
I D.
Jest też D. Pokazało się. Miśka trochę przygotowała. U, O. U, O. U.
Proszę.
Tutaj już troszkę lepiej.
Pierwsze słówko.
Mamy pierwsze. Chyba wszystko. P, N. N. Kolejne. Ja to lubię tak czyściutko, jak tu jest. N, P. Enigma.
Chyba wszystko. Tak mi się wydaje.
Wyczyściliśmy. No to dwie kolejne. WF. Trochę sportu. F. Tutaj na dole mamy W.
Jeszcze W i jeszcze F.
A F gdzie mam? Fryderyk. No to proszę. Fryderyk już wydrapany F. Poprawiamy i sprawdzamy ostatnią J. J.
J.
Co nam pokaże J? Jest drugie, ale
Gdzie drugie?
no jedno tu, drugie tu.
A, myślałam słowo. Nie ma nic.
Wygląda na to, że w krzyżówce numer 1 puściutko.
Nie ma.
No dobra.
Tu nie zapominaj, że masz dwie do ogarnięcia, tak?
O to chodzi. Zrobimy sobie tak i będziemy góra-dół.
Jeździć, tak.
Góra-dół jeździć. A zaczniemy Od R i E.
Będzie drapania.
No jest.
No bo
No jest.
złożyłeś tą krzyżówkę i dlatego tak masz.
A co? Myślisz, żeby ją rozłożyć?
No, rozłóż ją. Tak.
Że będzie lepiej?
Tak.
No może i ty masz rację.
No, pewnie, że mam i co?
Miśka jak coś powie, to się sprawdza.
R, E.
R, E. I tu, kochani, wszystko. Co niżej? Od razu się biorę za tą niżej. R i E.
Trochę powiększ może, wiesz? Tak, żebyś miał krzyżówkę jedną.
Myślisz?
Tak.
Chodźcie, zobaczymy.
O, to lepiej jest tak.
Lepiej?
Tak.
No dobra. Tylko mnie się tu nie bujaj, stojaku. R, E. Ale okruszków.
R jeszcze.
Jak z ciasta kruchego.
No dobra.
Tu wyczyściliśmy.
Okej.
Dwie kolejne.
D, O. D, O.
No to sprawdzamy.
D, O. Będzie też trochę drapania. Dobrze. Tu mamy D. O, pierwsze słowo.
Ada. Pierwsze ułożone w tej, w numer 2.
Mhm.
No to co w numer 3? Ile? Ile tutaj?
Tu. I wszystko chyba mamy.
No to dwie kolejne. Bierzemy na ruszt.
W, H.
Co pokażemy z tymi dwoma?
Z W, H. W widzę.
Takie mało chodliwe trochę.
Tak. A H
H w ogóle.
nie ma.
Tylko jedno W w dwójce, a trójka.
H ma.
H jest.
W też i mamy drugie.
Ale tutaj G by pomogło. Zobaczcie.
Właśnie.
G, G. Tu by było ładnie. Chcemy G. Dobra. Czy będzie? Mamy trzy szanse tutaj. Mamy F,
J.
J, F, J.
J jest, jest, jest.
J. Jest i F, i drugie.
Blisko zwrociku.
Mhm.
Póki co tutaj blisko zwrociku. No dobra. F, J. Drugi? Drugi, tak? Elf, Ewa.
Drugi. Tak.
F, J. F. No dobra, czyli na tej stronie zdecyduje ostatnia literka. Czy tutaj chociaż zwrocik wpadnie, a może coś więcej?
O, masz.
Ale zdecydowało szczęście V.
Ojej. Ja cię.
<laughs> V się nam tu rozłożyło.
Nie ma.
Nie ma, czyli na tej stronie pustawo.
Nic.
Zostaje nam czwórka i piąteczka. No to sprawdzamy. Co tutaj, misiaki?
B, H.
B, H. H już jest. Mamy też B.
H.
Tu kolejne. I to by było na tyle.
Na tyle.
Co tutaj? B jest obecne.
B jeszcze masz, bajaderka.
Baja, baja, jest baja. Baja bongo.
Ale H już nie.
H nie widać. Okej, oby nie było VX-a.
A P, proszę.
O proszę, mamy ładnie teraz.
No, podrapiesz.
Podzieje się. A i P. Tak to można drapać.
Prawda?
Zobaczcie, ile się dzieje.
O, pierwsze słowo. Dobrze.
A, czy jeszcze jakieś P może? Chyba nie widać.
Na dół?
No to na dół.
No, bo już myślałam, że kolejne dwie chcesz drapać.
No to lecimy. A. A. W bajaderce ładnie wleciało. A. Tu mamy PA. Kolejne.
Jeszcze. I umowa A.
Mowa na końcu.
No i chyba mamy.
Tyle. Bez X-ów i bez V poproszę.
Aha, no to masz.
To się słuchają. V, Z. Z K tu. Kolejna.
Jeszcze.
X by nam coś pomógł.
No właśnie.
Z. I na czwórce wszystko.
Mhm.
A co na piątej? Z obecne.
Z w zupce. Tyle.
Wszystko.
No to jedziemy. Jest wspomniany X, FX.
Ale da chociaż słówko.
Jednak dali, co? No tak, Max, witamy Maxa.
F.
F widać?
Nie.
Same E. No dobra, tutaj dwa na razie. A na dole F się pokazało. I to tylko w postaci jednej litery. Ostatnia, kochani, w tej krzyżówce. Jest nią U.
Uuu.
U, U, U. Czy coś pokaże U? Jedno. No za mało.
Nie ma.
No za mało.
A tu
A w piątej tu mamy U.
jest zupa.
Mamy U, to dopiero pierwszy.
Tak.
Ale słabiutko.
Tu jest U.
I kochani, wychodzi na to, że pustaczkowo.
Pusto. Nie ma nic.
Ta krzyżóweczka się nie popisała. K, H, Q.
K, H, O, Q. Kucha.
<laughs> Skucha!
Kucha! <laughs>
W tej krzyżówce skucha. No dobra, to może coś za piątkę.
Crazy? Dobra.
Kochani, pobawimy się z Crazy 8. No i szukamy czarnej, czerwonej, która mnoży razy 2, a tu
Ósemeczek. Ja bym chciała podzwonić. Tak dużo.
zdrapeczka już spod końca paczki, 47 numer. I jedziemy. Razy 2.
Pięknie!
Ale pięknie zaczęli.
No pięknie.
Ósemunia. 3, 4. Dwójeczka to nasza pierwsza czerwona ósemka. Na premierze były czarne.
Tak, mieliśmy czarne.
1. Jest siódemka. Kolejna. A już dzwoni.
O, już, już, już brzuszek zobaczyłam.
Miśka już leciała dzwonić.
<laughs>
Kochani, mamy jedną ósemeczkę. I co tutaj?
Dyszka, bo mnożymy razy dwa.
Dyszka, kochani, tak jest.
Pięknie.
Szukamy kontrolnych. Numer jest, ale kontrolne GGG, kochani.
Dobrze.
Pierwszy raz czerwona, brawo.
Prawda?
Brawo, brawo. Cieszymy się pięknie.
Piękna ona jest.
Proszę bardzo. Od razu lepiej.
Dziękować.
Miśka podzwoniła.
Od razu.
No to co? Ekstra pensja z numerem 17. Zobaczmy, co w niej się kryje pięknego. A będziemy szukali.
Odwrotnie.
Nie no, właśnie tą stroną.
Tato w ogóle nic nie zbiera prawie. Aj te nasze zdrapaki. 35, 29, 31 i 18 szukamy. A mamy 27. Ja spróbuję jakimś innym chyba. Napis. Jedyneczka. No, szkoda, że trójki nie było tu z przodu.
Siódemeczka.
7.
2.
2. Za mało. Jedenastki nie mamy.
Nie, blisko, blisko, tak.
Pomiędzy naszymi, zobaczcie.
Blisko.
17.
Blisko.
34.
O, i nie ma.
I nie ma tutaj TS.
TSD. O.
Misia, jak ty czytasz te literki dzisiaj kontrolne?
Nie wiem. <laughs> Okulary.
Miśka, Miśka. No to co?
A lewy?
Bierzemy lewego, a Paradiso będzie rodzynkiem chyba dzisiaj na odcinku.
La creme de la creme myślisz?
Biorę trzeciego zdrapaka, bo te zdrapaki dzisiaj odmawiają.
A, super.
Zdrapka z numerem pierwszym. No i szukamy koszulki i tego buta.
Mhm.
Sprawdzimy, czy coś ustrzelimy w tej zdrapeczce, a będziemy szukali 31, 34, 24, 13 i 14.
O.
Takie wygrywają. A mamy 35, 16, 26, 38, za wysoko. I 27.
27.
Kolejny rządek 37, 18 nie nasza. Jak wysoko 39,
Mhm.
12, prawie, prawie, 25.
Blisko. Blisko.
Trzeci rządek otwiera 32, o 1, 22 nie nasza, 36, 19 nie wygrywa i 23.
23.
Ostatnia nadzieja w ostatnim rzędzie. 21.
Nie ma.
Puścił oczko. 15. 28 nie nasza. 17 i ostatni 33.
<gasps> Pusto. Nie ma gola.
Tutaj pusto, bez gola. Chyba J.
C.
C. Tutaj kontrolne, różne. Jedynka była pusta. A kończymy Paradiso, cała nasza.
Paradiso. Oczko.
Z numerem 21. Zobaczymy, co tutaj jają chyba.
Wygnij ją, wygnij.
Jają tutaj, o. Mieszana, mieszana.
Może
Wygrana będzie mieszana.
I na sosie łagodnym poprosimy.
Tak.
Kochani, żeby fosa nie paliła. Serce deska.
Co ty gadasz?
Zobaczymy w komentarzach, kto ogląda całe odcinki.
Przestań. Wstydzę się.
Serduszko.
I deska.
Serduszko. Deska.
Mhm. Nie ma.
Tutaj już nie ma ani deski, ani serduszka. Dwa kolejne to płetwy i krabik. I tak, płetwy idą na pierwszy skos na razie. Płetwy i krabik.
Jest krabik.
Mamy. Mamy, mamy. A na dole ani kraba.
Nie ma. Po jednym mało.
Na razie skromnie, skromnie, ale liczę na takie, wiecie, fajerwerki. Kostka rozgwiazda. Może teraz. Rozgwiazda tu.
Mhm.
Kosteczka.
Tu. No i masz po jednym.
Nie żartuj. Na dole nic.
Naprawdę. Nic.
Ani rozgwiazdy, ani kostki.
Ale może skos będzie, wiesz.
No. To jedziemy na prawo. Palma i flaming. I szukamy. Tu mamy palmę. Kolejne. Gdzie ten flaming? Na dole?
Na dole. Jeden.
Ale jest palma druga.
O, widzisz, jej nie widziałam.
I wspomniany wcześniej flaming. Łódź, aparat.
Łódź, aparat.
Okej, szukamy tej łodzi i tego aparatu. Mamy łódź, mamy aparat. Jest już kolejny.
No teraz trochę lepiej.
Zobacz.
Widzę.
Ciach. Ciach, ale to się przyczepia.
No przyczepia się, drap jeszcze aparat.
A jeszcze aparat.
Dobrze.
Okej. Co dalej?
Tęcz kompas.
Tęcza kompas. I spoglądamy.
Mhm.
Na górze nic.
Jak tęczy dwie?
A tęcza jest!
I obok też jeszcze jedna.
O matko i córko.
Na górze nic.
Nic.
Kompas tęcza.
Jest. Jest.
No właśnie, no.
Też na skos idzie, zobacz.
Pięknie.
Też idzie. Dobra. Tutaj kompasy. 3. Widzisz, jak tu nie było, to nie było. Teraz trójki lecą.
I tęczę masz, zobacz. I tu kompasik. No dobrze.
No dobra, no dobra. No to spoglądamy dalej. Ośmiornica żółw. Ośmiornica żółw.
Nie ma.
Nic. Tu mamy tak i jedno, i drugie.
Ośmiornica, żółw.
Żółw. Ośmiornica.
Ośmiornica.
Dobra.
Tak dziwnie się rozłożyło na razie, dziwnie.
Mhm.
Patrzymy co dalej. Mewa, kostium.
Mewa. Kost.
Tu pani Mewa zasiadła. Mewa kostium. Czy będzie jeszcze? Kostium był na samym dole, na pewno.
Mhm. I tylko ten jeden, wiesz.
No ale tutaj jakby te gacie wpadły, no to by było.
Shorty. Jeszcze 4 symbole.
Sprawdzamy. Mamy termometr i motylka. Motyl w pierwszej grze. Termometr. Tu kolejny motylek.
Motyle.
A na dole, tutaj na krzyżaku, centralnie, jeden termometr. I ostatnie dwa będzie decyzja. Latarnia i okulary. Latarnia, okulary.
Okulary.
Okulary na górze niewidoczne. Tutaj mamy, ale linii nie widać. Nic. A tu
Latarnia.
i zdrapka, kochani, pusta.
Pusta.
Pusta, pusta, niestety. Ten numer
YZT.
niestety. Tylko jedna zdrapka dzisiaj się na pocieszenie, że się pokazała pierwszy raz ósemka czerwona.
No to pocieszenia, dyszka. Tak. Ta zdrapka nas lubi. Bo ta owocowa 8...
Ta zdrapka nas lubi. Słabiej nam wychodziła.
No.
Zobaczymy, kochani, co na kolejnych odcinkach.
Poszukamy pięknych zdrapek. Jak zawsze zresztą.
Kolejnych pięknych wygranych. Oczywiście, no te pompony, no chyba dziś od początku czerwca niewidoczne u nas. Niewidoczne. Idziemy szukać dalej.
Tak jest. Buziaki, słoneczka. Pięknego dnia.
Miłego dnia. Pa, pa.
Pa!